Zły widok, Nikołaju. Kiedyś to to była stolica, nie w Moskwie. Stare, dobre czasy. Widzę dwóch przy drzwiach. W środku jest ich więcej. Zbliża się pojazd. Czerwij go. Dobre miejsce. Jest gdzie zaparkować. Ten żółty to rzeźnik. Skurwiel z ambasady. Nie widać gazu. Nie ma Hadira. Łatwy cel. Kuszące. Ach, trzymaj się. Rzeźnik doprowadzi nas do Hadira. Inaczej wypuszczą gaz. A no wtedy wszyscy będziemy mieć przejebane. Łap za sprzęt i bierzemy się do roboty. Czas ucieka. Tędy. Ile mamy czasu? Nie więcej niż godzinę. Bierzcie za sprzęt. Tyle mogłem załatwić na szybko. Tłumiki, amunicja. Nie ma granatów błyskowych. Dobra, robota nik. Grzybkujący za rozszycala. 10 gramów. Twoje ulubione. <grystanie> – Na razie ją schowaj. – Zbiórka przy magazynie. – Dobra, sprowadź przesyłkę. – W drodze, kapitanie. – Wiem, że chcesz wyrównać rachunki z rzeźnikiem. – Dlatego tego zwyrodnialca nie szkoda kursy. Przyjdzie na to czas, ale na razie potrzebujemy go żywego. – Привет. – Привет. – Dobre jutro. – Nieźle. Znam tylko tyle. Najpierw załatwimy strażników, żeby nie ostrzegli reszty. Potem wejdziemy tylnymi drzwiami. To jest. Strzelamy dopiero na mój sygnał. Spokojnie, kolego, mamy pozwolenie. Pokaż mu Teraz. Dobra robota. Nikolaj, trzeba zabrać śmieci z alejki. Dobrze, że mam worki. O, no, myślisz o wszystkim. Uważaj, że strzelasz. Rzeźnik musi doprowadzić nas do Hadira. Martwi nic tam nie powie. Nadszedł czas na odwiedź. Dziś to oni poznają co to ból i cierpienie. Szczególne podziękowania należą się naszemu nowemu żołnierzowi. Jego determinacja żołnierz. daje nam Hadir. wiele dobrego. Jeśli żyje, potwierdzam na pewno nie jest nas W żółtej koszuli za zginął, Przekażemy jego nauki nie. Na końcu Czysto! Czysto! Dalej! Tak trzymajcie, ich zabijajcie. Wszystko! Za nim! ich! Zabijcie ich! Mamy badaj! to bohater! Atmoto! Koniec imprezy, panowie! kurwa, nie Nie daj mu uciec! Zdejmij go!

Dostanę cię kurwa, się! Zginął przez ciebie! Muszę go przechwycić! Dostanę cię Zginął przez ciebie! Zginął przez ciebie. Zginął przez ciebie.

Zginął przez ciebie. Jestem cały, ser. Cel w ruchu, przy rzece. Kontakt! Pojazd! Z lewej! Z ucieka! Za nim! Pośpiesz się! Jest w uławczeń. Tam, Tak, tu za płotem! Mamy ducha w penkoń! Cel ucieka przez Stawiarnię na południu! w pobliżu rzeki! Gdzie jesteś? W drodze, kapitanie! Uważaj na posiłki, skąd oni się biorą do kolei? Panie, chodźcie, chodźcie! Czekaj, Chodźcie! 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 go! Ciężko się biega ze wstrząsem mózgu, co? To tylko zadrapanie, do kurka nerwiska! Traćmy swoje imiona! Żeby wasze głowy mogły trafić do waszych rodzin! się, śniadanie. Mamy mały problem. Jak to? Silnik trochę mi się dławi. to do kurwa na do ognia! Gas do dechy! Gdzie jest gaz? W twojej ruskiej dupie. To na nic żałosny skurwysynu. synu. No dalej kapitanie. Znaczy na więcej. Myślisz, że Cię nie pamiętam, Angolu? Ani Ciebie, Czerżandzie? Coś... Hej, ogarnij się! O, się. Musimy złamać tego kundla, kapitanie. Zaraz to zrobimy. Nikolaj, gdzie przesyłka? Właśnie dojeżdża, kapitanie. Okej. Okay. Pójdź do Nikolaja, odbierz przesyłkę i przyniesie ją do mnie. No już. Sierżancie Garik! Z tyłu mam przed tyłu. Nas, to nasza zniebimy. karta przetargowa. W negocjacjach. Być może rzeźnik zmięknie, jak ich zobaczy. Mamo, co się dzieje? Proszę, no, nie róbcie krzywdy mojemu synowi. Zrobimy, co bój powiecie. się, Mamo! Nie bój się. Jesteś moim małym zuchem. Gdzie nas zabierasz? Gdzie idziemy, mamo? Porozmawiamy z paroma panami, a potem pójdziemy do do... To, co robisz, jest okropne. Jesteśmy niewinni. Chcę wiedzieć, dlaczego nas tu zabrano. Nie musisz tego robić. Zostań, nie? Wchodzę w to, sir. Dobrze. Przekaż ich jego... Rodzinie. Nie, nie, nie. Proszę. Amon! Nie masz się iść! Tknąć, cokolwiek synu! Miało być bez skrupułów? To jest! Patrz, co narobiłeś! Porwali twojego syna, twoje dziecko! Sierżant nie ma problemu z krzyzeniem dzieci, prawda, Kyle? Żanego. Zamknij się! Co ty zrobiłeś? Mówiłeś, że nas w to nie wciągniesz! Czas na mnie, kapitanie. Możesz iść sierżancie! Co chcecie z nami zrobić? Niech nie zrobi wam krzywdy, kochani. Sierżancie! Nie. Hej, hej, hej! Hej, nie, nie, nie! Hej, hej, hej! hej, hej, hej. Spójrz na mnie! Przestań, przestań! przestań. Nie robim krzywdy! Oni, oni w nie wiedzą! Powiedz co chłopcu znalazłeś? Czyż chowa? Sam odciągnąłeś kurek, sierżancie. Spokojnie, nie pozwoliłbym się wymakiwać się śładowaną bronią wewnątrz budynku. Chyba, że nie miałby wyjścia. No. Masz ostatnią szansę, gdzie gaz. Pierd... Nie, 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 Dobra, dobra, słuchaj! słuchaj. słuchaj. Deat, nie, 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 mówię prawdę, przyrzeka! Tam schowaliśmy gaz, te adskareczka, przyrzeka! Gdzie jest Hadir? Nasza świeża krew? Już go nie powstrzymacie. Idź sierżancie. Uratuj cholernych Rosjan. Generał Barkow będzie już martwy. Kadir, chcę dopaść Barkowa. Już nie jest nam potrzebny. Zaraz ruszamy! Rosjanie pójdą na wojnę z Zachodem. Gaz jest starszy, Kawiarnka. Zabezpiecz go i zgłoś do łódź. Chcecie wiesz, co robić. Tak jest. Wóz jest wasz. Wyjedziecie nim z miasta. Khadir jest u Barkowa. Długo nie pożyje. A wtedy rozpęta się wojna. Nie jeśli zdążymy na czas. Garik, siadaj, osłonię nas. Powiedziałem nam wszystko, że Zróbcie ze mną, co chcecie, tylko zostawcie moją rodzinę. Zróbcie <śmuszamy> się, mną, zróbcie jest. Istnieje cienka linia między dobrem a złem. I... Тихо! Тихо! Все отстоять, не двигаться! Mm -hmm. Контактов нет. Вижу Химикаты. Внимание всем! Заложники безопасности. Имикаты целые. Мясник здесь. Принято. Расчет их им защите уже в пути. Город может спать спокойно. Эй! Пункт контрольный. Чей? A co za różnica? Droga zablokowana. Jaki jest stan? Szok i przerażenie. Co jeśli się nie ruszą? Jak to, co Rozpęta się piekło? Trzy sekundy. Mamy dość czasu. <laughs> Kurwa, kapitanie. Nikolaj nas uratował. A jak ruszą za nami? Nie zrobię tego. Szefie, co my tu do cholery robimy? Sprzątamy bałagan. A kobiety i dzieci. To nasza gwarancja. To zakładnicy. Jeśli nie możesz grać czysto, musisz się ubrudzić, Kyle. Tak to działa. Gdzie postawimy granice, ser? Dokładnie tam, gdzie jest ci potrzebna, sierżancie. Koniec końców ktoś musi przerazić przeciwnika. Świat zostaje czysty, a my się brudzimy. To nasza misja. Jeśli masz wątpliwości, mogę to zrobić sam. Hmm? Nie, sir. Nie mam żadnych. Dobrze. Dorwijmy Hadira, zanim zabije Barkowa.